Cześć, dzisiaj pokażę wam moje top 5 seedów do Minecrafta 1.18. Na miejscu piątym seed z ciekawą wioską ułożoną na klifie. Tuż za nią znajduje się dolina z willą i kolejną wioską, a obok nich trzecia wioska z ciekawym ukształtowaniem terenu. Na miejscu czwartym mamy klify z nowymi jaskiniami otoczone rzeką. Na nich znajduje się zniszczony portal, wioska i willa po drugiej stronie, która wręcz osuwa się na klifie. Na miejscu trzecim zaczynamy od wioski na wzgórzu. Jest ona uroczo połączona małym mostkiem z drugą wioską, za którą to naszym oczom ukazuje się willa. To jednak nie wszystko, kawałeczek dalej mamy kolejną wioskę na wzgórzu. Wszystko to otoczone jest naprawdę ciekawym ukształtowaniem terenu. Na drugim miejscu mamy naprawdę ekstra seed. Wioska praktycznie przylega tutaj do willi, ale to nie jest tutaj najciekawsze. Kawałek dalej mamy dolinę z kolejnymi trzema wioskami na wzgórzach wokół i naprawdę ciekawym wyłomem pośrodku. Musicie sprawdzić tego seeda, bo naprawdę robi wrażenie. I w końcu miejsce pierwsze. Zaczynamy od góry z jaskinią i przedziwnie ulokowaną wioską na jej szczycie. Gdy tylko się obrócimy, to naszym oczom ukazuje się willa z kolejną wioską na wzgórzu. A gdyby tego było wam jeszcze mało, to za wioską mamy kolejną, która jest położona praktycznie na pionowej ścianie góry. Wszystko to okraszone jest naprawdę niesamowitym ukształtowaniem terenu. Dzięki, jeśli film Ci się spodobał, to zostaw lajka. Hej!